Cześć, czy wiesz, że poza Lemurią to nie tylko przesłania, wskazówki, ale również możliwość odpowiedzi na pytania? I załóżmy, potasujmy karty. Co wzmacniać, co przepracować i karta rada. I zobaczmy, co wzmacniać. I mamy tutaj podpowiedź strażnik portalu. Portale są bramami do innych warstw rzeczywistości. Można uzyskać do nich dostęp przez wewnętrzne praktyki lub wewnętrzne w takich miejscach jak wiry planety. Delikatnie badaj krawędzie swojego istnienia. Spędź czas na słuchanie w lesie, pogłęb swoją praktykę medytacyjną. Zatem zwróćmy uwagę na to, co możemy dla siebie zrobić. Zwracajmy uwagę na to, wzmacniaj też swoją intuicję. Magia istnieje gdziekolwiek zechcesz ją znaleźć. Spójrz pomiędzy wiersze, aby odkryć nieograniczone możliwości. Zatem Twoja intuicja warta jest wzmacniania na tu i teraz. Z czym możesz się zmierzyć? Elementarz gwiezdnego nasiona. Ludzie ewoluują, a dzieci mogą być naszymi najmądrzejszymi nauczycielami. Odżywiajmy ich wielkie dusze, słuchajmy ich naszym sercem i pozwólmy ich pomysłom na odsłonięcie świeżego, nowego, żebyśmy nie bali się też nowych rzeczy, które do nas przychodzą. Zatem możemy się mierzyć z tym, co nie znamy, żebyśmy tego nie odtrącali bądź nie negowali. I karta rada, zaufaj swojemu wewnętrznemu zmysłowi. Tego chyba tłumaczyć nie trzeba, jakże odpowiedź oczywista. Macie tę talię, pracujecie z nią, jak ona z Wami rezonuje. Oczywiście karty znajdziecie synergiepolska.pl.